Siema, strony Meszek, a dzisiaj zagramy w Silent Hunter 4 Wolves of the Pacific. No tam do się pierdolłem. No, musimy się wynurzyć. Jak wiecie, udało nam się uciec. Jak na razie. Teraz uwaga. Robimy taktyczny powrót. Taktyczny powrót. Powinno nam się udać. I może nawet dostać na wyższe, także da się dostać na wyższe. Kurwa mać. Ja tego nie lubię. Bo chcę zmienić troszeczkę kurs, ale zawsze to zawsze na odwrót. Bo chcę jak najkrótszą drogę wybrać. A to łatwe nie jest. O dobra, tak będzie dla nas na wygodniej. Zaraz widzicie, jaka to też jest nerwica. Teraz. To jest konwój, ja jestem ubity. Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze nie jest tak źle. Mogę jeszcze inaczej przepłynąć. Ale jest to ryzykowne, więc... Już nie. Blisko tej. I trzeba niestety makierować dość ostrożnie. Jeszcze podchodzę tam podejściem. Bo chcę uniknąć niszczyciela. Naprawdę chcę uniknąć niszczyciela. Ja pierdziulej szel, kurde bole. Ja tutaj mówię, bo podejście jest tak wolne. Ile mi to się przydniasz? Naprawdę płytko, ale nie ma wyboru. Bo ja tu mam kurna niszczyciel na karku. Już kurde wolę. No dawaj, przepłyń przez to. Jest, przeszło! Kurna konwój! Dobrze wyliczyłem!
Zbliżam się. Nie, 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 będą samoloty. Jak ja to wyliczyłem? I ja cię sunę. Dobra, wyłączam ciszę.
Ahead 1/3.
Oni są daleko już. Jako nam Co ten robi?
Yes, sir.
I co? Periscope down.
Yes, sir. Rig for silent running.
I cisza okrętowa. Teraz nie wykryje jebaniec. Bo on się teraz nie wykrył. Kurna, wykrył. Kurde, ból wykrył nas. Mam nadzieję, że nas nie wypipa. Na pewno z jedynką, ale damy jeszcze, jeszcze wolniej.
Yes, sir. Current speed, 1.
Miejmy nadzieję, że nas nie wykryje teraz. Udało się. Rzucił bombę. Ale to jest już gorzej. Kurwa. Działko, to jest tylko działko. Tylko spokojnie, muszę skręcić na głębiny. Niestety. A niewiele mi brakuje do tych głębin. Ona zrzuci! Nie odpuszczę, jebaniec. Ja o tym mówię. Znaczy się to ciało dostaje w pierdziel. Szlak, to kurwa, ja taką ciszę daję! Oś będzie, ona nas rozbiją.
Yes, sir. Ahead 1/3. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Rig for silent running.
Już dawaj, kurna. Dajcie mi samoloty, please.
No nie zgadnę. Wczyt. Po prostu kurna wczyt! Lecz będę musiał płynąć wzdłuż brzegu. Wzdłuż brzegu! Będę musiał płynąć wzdłuż jebanego brzegu. Albo się mogę zatrzymać, żeby ten konwój. I to się kończy. Na niskim głosie nie jesteś po prostu martwy. Albo odpalasz torpedo, bo nie, ja to będę wyrąbałem, bo musiał zatruć jeden okręt. Czy się
Yes, sir. All stop. Yes, sir.
No kurde, no. Nie trzeba... Będę musiał wybrać tak podejście. No niestety, wszystko od nowa poszło niestety. Już jakby to... Wszystko trzeba robić praktycznie przy brzegu. Trzeba opłynąć wszystko przy brzegu.
Yes, sir.
Błagam, naładujcie mi tam operatory, please. Kurna mać, kurna mać, kurna, kurna mać. To na piątka. To pierdolę. No! Wszystko ci, teraz wszystko ci wjebłem.
Contact. Merchant. Closing.
Yes, sir.
Bearing. 9. Long
Periscope depth.
Nic nie mogę, co mi się tam nie naładują. Będę musiał polegać na prądzie morskim.
Anchor spotted. Bearing.
No i się zaczyna. Drugi wczyt powoduje, że były zbagowane. Teraz to już nie wydłużę. Teraz mogę się pocałować już w dupę. Już jest dupa! Teraz będę polegał tylko na prądzie morskim. Błagam, tylko się zanurz, chłopie!
Ship spotted.
Szybciej! Chybił. Chybił. No szybciej!
Current depth. Yes, sir. 0. Yes, sir. Yes, sir. Bring for silent running. Yes, sir.
To znaczy płynięcie na prądach. A tu na czas dla mnie wpierdziel. Korzystanie z prądów.
We're taking damage, sir. Battery's damaged.
Jeden koło przelatuje obok mnie. Niestety. To jest płyciej.
Contact. Merchant. Moving away. Bearing. 8.
Tak to mi to nie pójdzie.
1.
Tu jest działo. Proszę kurna bardzo. Są działa. To jest jedna bateria, proszę kurna bardzo. Tak to wygląda. Bo ja często tym się wychodziłem. Że jest jeden problem. Że będę musiał spędzić pół godziny. Tak, to byłbym tu. A tak, to niestety muszę zaprojektować taki durny kurs. I durwaty troszeczkę. Już niewiele brakuje. Powinien być kosztem damage'a. Skipowali, naprawdę. Oni se chyba ze mnie chyba żartują, nie? Żartujecie ze mnie, nie? Że to się akurat wtedy zbagował.
Contact. Warship. Closing.
I dlatego mnie wykrył.
Bearing. 3. 7. 1.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Przepraszam za zaklęcie, ale kurna mać. Samolot leciał. Dobra, już jesteśmy chyba bezpieczni, mogę już przeprogramować ten lekko ten kurs. Mam nadzieję. Fuck. Ja pierdzielę. No gorzej, że ja nie będę miał energii. Ja będę się czekać do nocy. To zajmie mi chyba z kilka dni. Może nie z kilka dni, tylko kilka godzin. Nie, muszę zobaczyć oxygen, bo to jest po prostu... Też jest tak wygląda, dobra, jest w porządku. My się wynurzyliśmy raz.
Nawet nie wiecie, jak to kurwa wkurza. Się starasz się, żeby być niewykrywalny. A to nagle jest jakiś pełny konwój, perfidnie ci wychodzi. Tu cię już zgubią. I zdążysz na bezpieczną odległość, na bezpieczną głębokość. Tylko się nawet dostosowuje do dna. A w wodzie to... Nie, nie. W tej grze jest nie, co ja gadam. W wodzie jest to lepiej zrobione, bo się przykleić do dna i ci kurwa damage nawet nie zrobi. A tu co jest? Położysz się na dnie i dive'a na dive'a nie zrobisz.
Yes, sir. Surface the boat.
Wiesz co? Awaryjna. Dawać awaryjne. Pierdziele. Dawaj. Co za bez okrętu? Ale nawet nie zaatakować.
Merchant, constant distance, bearing, 9, long range.
Kurde, tankowiec. Nie, jebie. Jakbym ja widział, to dawno by mnie sprzątnął. No wy se chyba żarty robicie, że te samoloty będą latać. Jak mam lokatorów, nie wiem, wiecie co, ustalam się na działko.
Aircraft, yes, sir.
Słuchajcie go.
Yes, sir.
Zniszczony!
Aircraft spotted.
I wybuchnął tam. No niestety, teraz będziemy je sprzątać. Bo niestety ja nie mam mgłatorów, a to jest kurna noc! No ja papier, atakować w nocy! Nie, ja pierdzielę, to będę musiał zostać dwa radary. Co najmniej dwa. Z zera. Co najmniej z zera.
Aircraft spotted.
Zero.
Spada. A potem wybuch. Tak, bo przyjeżdżają w dno. I potem one implodują. No i pobyłem się na chanych samolotów.
Yes, sir.
Nie paków, kurna mać.
Ship spotted. Bearing 3, 3, 8, immediately.
Skureta? Tratwa. Pff. Pluję na to. Naprawdę serio to pluję na to. Pluję na takie coś, a fu. A fu. To jest kurde, nie, wiecie co, on za daleko. On za daleko, żeby sobie mi zagrozić.
Aircraft spotted. Bearing 2.
Ale to już przegięcie.
Long range.
Jaki samolot? H6K spierdać pod wodę.
Yes, sir.
Spierdzielamy. Szybko! Pomiędzy te bomby weszły.
Left gun damage, sir.
Szło. Pumping. Aktywuję ekipy naprawcze. Dobra, nie jest źle. To nie jest taki zły damage. Myślę, że będzie gorzej.
Yes, sir. Current depth 2 0.
Nawet pysko nie wychylam, bo chcę to jak najszybciej.
Almost intact.
Contact. Merging. Closing. Bearing. 3, 1, 2, long.
Pompis lady, dobra, wycofuję ekipy naprawcze. Deaktywuję ekipy naprawcze, dobra, jebie to.
Yes, sir. Surface the boat.
No i płyniemy, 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 płyniemy. Nawet nie mam lagów.
Aircraft spotted.
No ja pierdziulę, znowu!
Long range.
Jaki to samolot? Petty trochę nie zdejmę.
Yes, sir.
Petty jest łatwo zdjąć. Tylko tego trzeba dokonać uniku.
Yes, sir.
Zobaczenia ciała. No dawaj, jeszcze sporo. No dawaj, Betty. No dawaj, jebańcu. No spuść na mnie te bomby. No dawaj.
Yes, sir.
Tam spadł. O, patrzcie na to. Filip zrobił kaczkę. I jeszcze po śmigłu mu chodzą. O kurczę! Jeszcze pływał!
Flak gun ready, sir.
I patrz, co się z nim stało, kurde. Aż to zrobię skina. To zrobię. Chcę wam pokazać to znaczenie i przede wszystkim będę chciał to oglądać, pokazać o tym, więc ciągle ten odcinek to przedłużę. Kurde, jak ja nienawidzę HSK.
Yes, sir.
Skręcimy bardziej na prawo, żeby przypadkiem nas łódź nas nie rozpieprzył nas. Jebany okręt.
Yes, sir. Yes, sir.
Serio?
Damage, sir.
Ja pierdzielę. Niestety muszę się wynurzyć.
Yes, sir. Search the boat. Yes, sir.
Muszę się wynurzyć.
Yes, sir. Yes, sir.
I naprawić silniki.
Man the flak gun. Yes, sir. Yes, sir. Firing at will. Yes, sir.
Yes, sir. Ahead, standard.
Aircraft spotted. Bearing 2, 8,
Jebanic, kurna mać. Nim silniki będą mi nawalać. Nie, to są silniki elektryczne. Nie mogę się zanurzyć. Mam uszkodzony kabłok. Bo mnie ciśnienie mnie zje. Rzucił bombę, ale niecelnie. Spada. Rąbaniec spada na dół. Albo jest już uszkodzony i tyle.
Diesel engines ready. Electric engines ready. Flak gun ready, sir.
Ale dalej mamy przecieki.
Aircraft spotted. Bearing 1, 8, 1.
Uj, prawo.
Yes, sir. We're under attack, sir.
Yes, sir.
To zero. To zero. Kuźwa mać, jak ja tego kurwa nienawidzę. Bez alotu to tak bez ręki. No patrz ten kabub! O kur!
Diesel engines ready.
Patrz ten kabub, już!
Yes, sir.
Dobra. Może dzisiaj to zrobię chyba odcinek czy piąty. Więc coś proszę, subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć!